Przenieśmy się do roku dwutysięcznego. W Polsce kończy się produkcja Fiata sto dwadzieścia sześć P, w sklepach pojawia się Nokia trzydzieści trzy dziesięć, a pasjonaci C A D głowią się nad modelowaniem pierwszego modelu Model Manii. A gdybyśmy chcieli ten model wykonać fizycznie na maszynach C N C, w jaki sposób mogłaby wyglądać ta ścieżka narzędzia w Autodesk Fusion C A M? Zobaczmy. Oczywiście to jest moja luźna propozycja, natomiast w komentarzach możecie napisać, co wykonalibyście w inny sposób. Dzięki za dziś.